Świeżutkie nowe nagrody za FUT Champions za drugą rangę. No, zobaczymy, czy daje lepiej niż tydzień temu. Jak jeszcze były stare nagrody. Mam nadzieję, że tak, bo potrzebujemy jakiś wzmocnień naszego składu z tej drużyny. Takim Beckhamem z chęcią bym pograł. Dobra, zacznijmy od pików 2 z 5, 8, 5 plus. No, czy tu coś daje lepiej niż ostatnio? Na razie same 8 piątki, 8 siódemeczka. No lepiej nie daje, bierzemy dwa informy. I do mycia, jak to mówią. Idziemy dalej. Drugi pik, 2 z 5. No, Ruben Dias, he came from Porto. Aj, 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 lipa, lipa. No Griezmann tydzień temu był, tak samo Dias. Oczywiście znaleźliśmy ich teraz, bo kiedy by indziej. <clears throat> No dobra, może tutaj. Powtórka z rozrywki. Griezmann, Dias. Ricardo Carvalho Uuu, ogólnie fodder dobry strasznie, 9-3 Di Marco. On ma najwięcej in-game statsów w grze, Golana, ale no nagrywalniejszy to on nie jest niestety. I z drugiego Ronaldinho! Ronaldinho, ja PD, ej, pierwszy raz mi z tego oddało. Co jest? Ale będzie śmigał Dinho na kamie. Pięknie, pięknie, panowie. Za 5 milionów Dinho? Za 6 milionów, ja PD. Mamy Dinho za 6 milionów, zostało nam kilka, 4 paczki jeszcze nagrody, no zdecydowanie już oddały 25 razy 8-4 na start i mamy eventówkę. Coś do Dinho jeszcze. Jezu, super, na SP będzie tak biegał ten Dinho. Bramkarz, Premier League, Ederson i obok niego Tone 9-2. Ok, po prostu fodder dostaliśmy. Spoko, nie ma co narzekać. Dycha 8-6 plus o numerze 1. To jest ikona czy to jest hero? PD, Hiszpania. To jest Zubimendi, ale zanim jest albo ikona, albo hero. Może to być Ricardo Carvalho, może to być Lineker w najgorszym wypadku. To jest Carvalho, okej, to chyba ze 100 tysięcy kosztuje ten Carvalho, więc nie miałem prawa narzekać tak szczerze. W ogóle 4 eventówki dało. Wow, ale kolorowo. Nice, fajna paczka. I wreszcie za FUT Champions oddało, nie? Te godziny pocenia się. Na drugą rangę. Niesamowite. Dobra, kolejna dycha 8-6 plus. Tym razem zwykły FUT Birthday, to jest Renato Sanches, tak wygląda. Nie, to jest Gnabry. Tak? Ej, to jest dobry podwójny walkout, jak to jest Gnabry. To jest wybitny podwójny walkout. Dawać. Coś grubego. Wyskocz mi. Di Marco. Dobra, no chyba on stówkę kosztuje, nie? Szczerze nawet nie wiem. Zaraz sprawdzimy. I Hasegawa, legenda Marcela. O, nawet 300. Ej, dobra. Strasznie oddały te nagrody, panowie. Ale daję. Sobie to potem wystawię wszystko, żeby poszło na sell. I 289 plus. Lecimy, nie śpimy. I eventówka na koniec, super. Pierwsza karta jest bramkarz, Niemiec. Ter Stegen 8-9 po prostu, ok. Ale druga, może druga odda bardziej. Wierzymy w to, wierzymy w to jak najmocniej.
I co jest w drugiej paczce? <laughs> Paczce. Wuben moje, okej, czyli nie oddało, ale nagrody ogólnie giga, giga W, więc Ronaldinho wlatuje do składu jak znalazł. I na sam koniec otwórzmy jeszcze pik z ikoną 8-7+, po tym Dinho to już przydałoby się kolejny Dinho, nie no, żartuję oczywiście, mamy Hadjiego niestety. Był też Pele ostatnio, mamy Dalglisha pod Evo, ej, za bardzo fajna karta, nie? Raczej go bierzemy w tego pika, oczywiście bierzemy Dalglisha, jakiś Evo na niego wleci, będzie tak śmigał. Petarda. A jeśli potrzebujecie taktyk, macie je tutaj, dziękuję za oglądanie i siema.